Witajcie drodzy widzowie na kanale Strefa Wojska w kolejnym odcinku Wojskowych Newsów. Dzisiaj pogadamy o deklaracji Holandii, która poinformowała, że przyśle do naszego kraju dwa zestawy systemu Patriot wraz z trzystuosobową obsługą. W odcinku pojawi się też Grecja, która może pozyskać koreańskie okręty K S S trzy. Oferta wydaje się bardzo atrakcyjna i pytanie, czy Ateny uprzedzą Polskę. No i oczywiście Osiny, widzowie. Coś tam spadło, nie wiadomo co, a chaos mamy potężny. W dzisiejszym materiale postaram się podsumować to, co już wiemy. Gotowi? No to zaczynamy odcinek. Amerykanie zmieniają plany wobec F piętnaście X. Będzie ich więcej. Temat już krąży od jakiegoś czasu w przestrzeni publicznej, ale trafiłem na niego dopiero teraz. Mimo upływu czasu myślę, że warto was o tym poinformować, bo jest wśród was widzowie całkiem spora grupa fanów F piętnaście X, a szczególnie zakupu tych maszyn przez nasz kraj. Mianowicie Amerykanie zwiększają zakupy nowych orłów. Początkowo mówiło się o liczbie stu czterdziestu czterech egzemplarzy, potem ona spadła, aby ustabilizować się na poziomie dziewięćdziesięciu ośmiu sztuk. Nowa władza, nowe realia i nowe plany spowodowały, że obecnym celem jest dokupienie kolejnych trzydziestu jeden egzemplarzy, co zwiększy pulę F piętnaście X w amerykańskim wojsku do stu dwudziestu dziewięciu egzemplarzy. dwadzieścia jeden sztuk w jednej z jednostek mają zastąpić kultowe maszyny A dziesięć, które niestety dla fanów lotnictwa mają zostać wycofane ze służby. Natomiast nie można wykluczyć kolejnych zamówień F piętnaście X. Co prawda najnowszy orzeł jest obecnie droższy od F trzydzieści pięć A, ale wynika to głównie ze skali produkcji obu konstrukcji. Samolot piątej generacji będzie zamówiony w tysiącach egzemplarzach, licząc także użytkowników zagranicznych, a F piętnaście X no w znacznie mniejszej liczbie. Większe zamówienia jednak spowodują zmniejszenie ceny jednostkowej. Mogą one mieć miejsce, szczególnie jeśli starsze F piętnaście w wersji E będą zastępowane najnowszą odmianą, co jest oczywiście możliwe. Innym atutem ekonomicznym jest oczywiście mniejszy koszt użytkowania przy cenie za godzinę lotu około trzydziestu tysięcy dolarów. W przypadku F trzydzieści pięć A to ponad czterdzieści tysięcy. No dobra, ale gdzie w tym wszystkim Polska? Nowe zamówienia ze strony Amerykanów to oczywiście wydłużony, potencjalny czas dostaw do naszego kraju. Amerykanie swoje zamówienia traktują priorytetowo, o czym przekonało się pewne państwo leżące na wschodnim wybrzeżu Morza Śródziemnego, które kupiło w zeszłym roku dwadzieścia pięć sztuk z opcją na kolejne dwadzieścia pięć. Chciało ono bowiem wskoczyć w kolejkę dostaw przeznaczoną dla żołnierzy U S A, aby otrzymać jak najszybciej nowe samoloty, ale Waszyngton na to nie wyraził zgody. W związku z tym dostawy ruszą według obecnych planów dopiero w dwa tysiące trzydziestym pierwszym roku. Na razie innych zamówień eksportowych brak. Boeing stara się sprzedać orły między innymi do Indii czy Arabii Saudyjskiej, ale w mojej ocenie szanse na to są niewielkie, Szczególnie w przypadku Indii, które jak pamiętacie mają zamiar dokupić sto czternaście Dassault Rafale. Boeing może liczyć na pakiety modernizacyjne starszych F piętnaście, które dostarczy obecnym użytkownikom, aby podnieść maszynę do standardu E X, podobnie jak Lockheed Martin robi z pakietem V dla samolotów F szesnaście, które odpowiadają możliwościom najnowszym Block siedemdziesiąt i siedemdziesiąt dwa. Na taki krok zdecydowała się na przykład Japonia. Tak więc widzowie, w mojej ocenie zakup amerykańskich orłów oddala się, jeśli oczywiście czas dostaw będzie dla nas priorytetowy. Natomiast dajcie znać w komentarzach, co wy o tym sądzicie. Może jednak według was warto czekać na te samoloty. FlyEye oficjalnie na wyposażeniu Malezji. Dron obserwacyjny FlyEye to jeden z największych hitów sprzedażowych grupy W B. Zamawiany między innymi przez polskie wojsko, okazał się wyjątkowo skuteczny między innymi na Ukrainie. Może pozostać w powietrzu ponad sto osiemdziesiąt minut, osiągając pułap lotu do trzech i pół tysiąca metrów i rozwijać prędkość do stu dwudziestu kilometrów na godzinę, a zasięg z kolei to około czterdzieści kilometrów. Nasz kraj z producentem podpisał umowę ramową z czasem realizacji do dwa tysiące trzydziestego piątego roku. Na jej podstawie możemy zakupić nawet czterysta zestawów, a więc ponad tysiąc sześćset dronów. Niemniej jest on pozyskiwany nie tylko przez nasze wojsko, ale także klientów zagranicznych. I jednym z nich jest Malezja, której wojsko oficjalnie przyjęło latające oko do służby. Dokładnie chodzi o sześćdziesiąty pierwszy Królewski Pułk Artylerii, który rozpoczął ich używanie. Oficjalna prezentacja miała miejsce podczas ćwiczeń L K T dwa tysiące dwadzieścia pięć, w których wzięło udział około dwa i pół tysiąca żołnierzy. FlyEye współdziałały między innymi z systemami artyleryjskimi używanymi podczas ćwiczeń, takimi jak HIMARSy czy Astrosy, czyli brazylijskie wieloprowadnicowe wyrzutnie rakietowe. W ramach ciekawostki można odnotować, że w wydarzeniu wzięły udział także P T dziewięćdziesiąt jeden M pendekar, czyli P T dziewięćdziesiąt jeden twardy, który został zakupiony od nas w liczbie czterdziestu ośmiu sztuk. Natomiast część elementów została tu wymieniona i dostawa miała miejsce w latach dwa tysiące siódmy do dwa tysiące dziewiątym. Co do FlyEye, to nie wiadomo, ile dokładnie zestawów pozyskała Malezja, ani za jaką cenę. Poinformowano tylko, że pierwsze egzemplarze trafiły do tego kraju w grudniu zeszłego roku. Wcześniej malezyjscy żołnierze zostali przeszkoleni z ich użycia na terenie Polski. O FlyEye znajduje się dedykowany materiał na kanale, do którego serdecznie zapraszam, jeśli oczywiście chcecie się dowiedzieć więcej o tym systemie. Grupa Azoty i Nitro-Chem zacieśniają współpracę. Cel? Wzrost produkcji amunicji. Kilka dni temu miało miejsce podpisanie listu intencyjnego między Nitro-Chem, czyli spółką wchodzącą w skład P G Z, a także Grupą Azoty. Wszystko kręci się wokół produkcji materiałów wybuchowych. Porozumienie zakłada, że obie spółki będą pracować nad zabezpieczeniem łańcucha dostaw w sprawie ich produkcji, a także wspólnie projektować linię produkcyjną T N T. Co więcej, razem mają zabiegać o pozyskanie środków finansowych dla tej inwestycji. Skąd w tym wszystkim Grupa Azoty? To największa w Polsce spółka chemiczna, która produkuje między innymi nawozy mineralne. Niedawno postanowiła rozszerzyć swoje portfolio o produkcję materiałów wybuchowych, których rynek tak bardzo potrzebuje.
Dlatego też w Tarnowie z inicjatywy Grupy Azoty ma powstać fabryka zajmująca się produkcją nitrocelulozy, a z czasem także prochów wielobazowych. Są one niezbędne do zwiększenia produkcji amunicji w Polsce. Kooperacja z Nitro-Chem ma zwiększyć efekt skali i zapewnić szybszy rozwój kompetencji. Fakt, że obecny prezes P G Z Adam Leszkiewicz był wcześniej prezesem Grupy Azoty, na pewno pomaga w pogłębieniu współpracy. Polska Grupa Zbrojeniowa realizuje obecnie inwestycje, które mają zaowocować powstaniem trzech fabryk amunicji do dwa tysiące dwudziestego ósmego roku. Dzięki nim nasze zdolności produkcyjne, szczególnie potrzebnej amunicji artyleryjskiej kalibru sto pięćdziesiąt pięć milimetrów, mają osiągnąć już za kilka lat pułap około stu osiemdziesięciu tysięcy sztuk rocznie. Szału nie ma, ale trzeba podkreślić, że to znaczący wzrost w porównaniu z obecnym stanem. W tym roku bowiem mamy wyprodukować zaledwie trzydzieści tysięcy sztuk. Poczynione inwestycje wpłyną także pozytywnie na produkcję innych typów amunicji, na przykład czołgowej kalibru sto dwadzieścia milimetrów. Współpraca z Azotami ma więc dla P G Z szczególne znaczenie, bo docelowo mają zabezpieczyć dostawy materiałów wybuchowych i wpłynąć na większą niezależność, szczególnie od podmiotów zagranicznych. Tylko się cieszyć, widzowie, że polskie spółki współpracują w celu zwiększenia bezpieczeństwa naszego kraju. Patrioty z Holandii będą stacjonować w Polsce. Dobra informacja przybyła do naszego kraju z zachodniej Europy. Holandia bowiem poinformowała, że przebazuje do naszego państwa swoje dwa systemy Patriot wraz z obsługującymi ich trzystoma żołnierzami. Misja ma się zacząć od grudnia obecnego roku i potrwać co najmniej do końca maja roku następnego. Teoretycznie zatem w ramach potrzeby istnieje możliwość przedłużenia misji. Patrioty mają ochraniać wschodnią część Polski, przede wszystkim węzeł logistyczny znajdujący się w Jasionce. Prawdopodobnie zatem zastąpią one niemieckie baterie tego samego systemu. One z kolei mają pozostać w Polsce według obecnych planów do końca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Holandia zobowiązała się także, że wyśle do nas cztery samoloty F trzydzieści pięć A, które wraz z egzemplarzami norweskimi będą ochraniać nasze niebo. One pojawią się u nas już niedługo, bo z początkiem września i pozostaną do pierwszych dni grudnia. Holandia ma obecnie trzy systemy Patriot, a zatem przez co najmniej kilka miesięcy będzie miała do dyspozycji zaledwie jedną baterię. Niemniej władze tego kraju nie uważają, jakoby ich bezpieczeństwo było przez to mniejsze. Wprost przeciwnie, może nawet wzrosnąć. Ochraniając bowiem polskie niebo, odsuwają zagrożenie od swojego terytorium. Dobrze dla nas, że Amsterdam właśnie tak postrzega działania Rosji. Grecja kupi koreańskie okręty podwodne? Kiedy u nas trwa epopeja z programem Orka, inne kraje również starają się odnowić swoją flotę okrętów podwodnych. Jednym z nich jest Grecja, która planuje naprawdę spore inwestycje. Jest do tego trochę zmuszona, głównie z powodu Turcji, z którą relacje układają się różnie, a która drastycznie modernizuje swoje wojsko. W domenie morskiej to między innymi wdrażanie kolejnych okrętów lokalnie produkowanego typu dwieście czternaście, czy projektowanie jednostki o napędzie jądrowym. No i oczywiście pamiętajmy też o lotniskowcu.
Greckie siły podwodne w przeciwieństwie na przykład do nas nie są w tak złym stanie. Ateny posiadają pięć starszych okrętów typu dwieście dziewięć pochodzących z lat siedemdziesiątych ubiegłego wieku, a także cztery większe i nowsze dwieście czternaście wprowadzone do służby w latach dwa tysiące dziesiątym do dwa tysiące szesnastego. Natomiast i tak czas na zmiany. Na grecki kontrakt łapczywie patrzą producenci okrętów podwodnych i jest wśród nich także Korea Południowa, która miała przedstawić naprawdę solidną ofertę. Są to najnowsze okręty typu K S S trzy, prawdopodobnie drugiej serii produkcyjnej, te same, które proponowane są także nam. Dodatkowo Koreańczycy oferują wspólną modernizację omawianych przed chwilą dwieście czternaście. Mało? Seul nie poprzestaje i oferuje także inne pola współpracy. Dotyczą one wspólnej produkcji dronów dla K F dwadzieścia jeden, a więc tak zwanych lojalnych skrzydłowych, a także kooperację przy produkcji lądowych pojazdów pancernych. Koreańczycy z południa proponują także duży pakiet przemysłowy przy produkcji okrętów, który ma sięgnąć poziomu dwudziestu pięciu procent zaangażowania lokalnego przemysłu. Czy ta oferta ma realne szanse? Myślę, że całkiem duże, o czym świadczą choćby informacje medialne. Przekazują one, że Ateny wyraziły spore zainteresowanie propozycją i poprosiły o większe szczegóły. K S S trzy batch dwa to dalekie rozwinięcie okrętów z serii dwieście dziewięć i dwieście czternaście, które Ateny przecież użytkują. Poza tym Grecja ma być zainteresowana pozyskaniem bogatego pakietu uzbrojenia, w tym między innymi pocisków manewrujących. Korea Południowa może dać nosiciela, jak i właśnie takie wyposażenie. Ba, nawet więcej, bo przecież K S S trzy batch dwa może użyć także do dziesięciu pocisków balistycznych Hyunmoo cztery cztery o zasięgu pięciuset kilometrów. Na rozwijający się drastycznie szybko turecki potencjał rakietowy takie rozwiązanie jest szczególnie potrzebne. O innych możliwościach K S S trzy batch dwa nie będę się tutaj rozgadywał, gdyż macie o nim filmy w playliście o programie Orka, do której oczywiście bardzo zapraszam. Coś znowu spadło w Polsce i znowu mamy chaos. No niestety widzowie, mamy kolejne zamieszanie w związku z tajemniczym obiektem, który spadł na pole polskiej kukurydzy. Wydarzenie miało miejsce we wsi Oziny i prawdopodobnie po północy dwudziestego sierpnia. Na miejscu najpierw pojawiła się policja i straż pożarna, a później wojsko. Następne komunikaty były dość chaotyczne i dotyczyły między innymi tego, jak wyglądał teren po upadku obiektu, jak choćby wielkość leju po wybuchu. Musicie bowiem wiedzieć, że sytuacja była dość niebezpieczna. Doszło bowiem do eksplozji, która uszkodziła lokalne budynki. Gdyby dron wleciał bezpośrednio w nie, mogłoby dojść do tragedii. Nasze władze dość szybko poinformowały, że dron miał być rosyjski, choć stu procent pewności jeszcze nie ma, ale trzeba założyć z dużym prawdopodobieństwem, że tak właśnie było. Szczególnie, że tej samej nocy Rosja dokonała kolejnego ataku rakietowego na terytorium Ukrainy. Wczoraj nasz M S Z przekazał notę protestacyjną rosyjskiej ambasadzie. Co właściwie spadło na nasze terytorium? Z obecnych informacji wiemy, że obiekt naleciał prawdopodobnie z kierunku Białorusi. Większość opinii głosi, że nie mamy do czynienia z Shahedem, który dysponuje głowicą bojową o wadze kilkudziesięciu kilogramów, ale dronem Wabikiem, być może typu Gerbera. Służy on do obciążenia ukraińskiej obrony powietrznej.
Dron ten idealnie się do tego nadaje, gdyż jest bardzo tani i szybki w produkcji. Skąd zatem głowica bojowa w wabiku? Ano po to, aby robić problemy ukraińskim żołnierzom, na przykład przy rozbrajaniu obiektu. To kolejny dowód, że nasza obrona powietrzna jest na razie bardzo dziurawa. Pojawiły się komunikaty mówiące o tym, że nie wykryto naruszenia naszej przestrzeni powietrznej, co oczywiście jest sporym błędem informacyjnym. Rosjanie bowiem już wiedzą, że można do nas posłać drona, który lecąc na małej wysokości może znaleźć się na naszym terytorium, pozostać niezauważonym i lecieć sobie dalej, zwiedzając nasz piękny kraj. Taki stan rzeczy potrwa jeszcze kilka lat. Sytuację na pewno poprawią aerostaty kupione w ramach programu Barbara, czy radary P osiemnaście P L, ale ich wdrożenie, szczególnie radarów, to perspektywa kilku lat. Mamy co prawda samoloty wczesnego ostrzegania Saab trzysta czterdzieści R I, ale ich są tylko dwa, a w dodatku o ograniczonych możliwościach. Dla przykładu mogą pozostać w powietrzu maksymalnie około sześciu godzin. Kluczowe zatem wydaje się kupienie czym prędzej nowszej generacji sprzętu, na przykład Global Eye. Tu nie chodzi wyłącznie o lepsze parametry samego radaru, ale przede wszystkim nosiciela. Może on bowiem pozostać w powietrzu nieprzerwanie nawet jedenaście godzin, czyli prawie dwa razy dłużej. Natomiast decyzji w sprawie takiego zakupu jeszcze nie ma. Podsumowując widzowie, dobrze nie jest. Tego typu drony mogą niestety wlatywać w polską przestrzeń powietrzną bez większych trudności. W dodatku wywołując także burzę polityczną, co oczywiście Rosja może bardzo łatwo wykorzystać. Sytuacja jest dynamiczna i jeśli pojawią się nowe, ważne informacje, to na pewno się o nich dowiecie z kolejnego odcinka Wojskowych Newsów. A tymczasem dobrnęliśmy do końca. Bardzo Wam dziękuję za poświęcony czas i zapraszam do sekcji komentarzy, gdzie pogadamy o dzisiejszych newsach. Trzymajcie się, miłego piątku i do następnego odcinka. Hej!